Leci.
Woda z chlorem najlepsza.
I to wszystko, co miałeś do...
pięć tysięcy dwieście jesteśmy na przełęczy, ale nie wiem, jak się nazywa, na K jakoś. A tam Dominika właśnie dochodzi, swój rekord pobija.
Idzie Dominiczka, idzie twardo.
Słabym krokiem, jesteś nakręcona.
W dupie to mam.
Nie wiem, że w takim stanie nie jest, nie jest ten. Taka zmęczona nie jest w stanie mi nic zrobić.
No, żebyś się nie pomylił. Ty.
To masz wody jak to.
Ja muszę najpierw, najpierw parę wdechów wziąć, bo...
No, nie wiem.
Nie dogoniły cię te siuśmajtki? Z tymi lekkimi plecakami?
No, dużo czasu nie...
Jakie, jakie wrażenia?
Kurwa, ale się wykończyłam. Ech. Muszę sobie odpocząć, to później będę mieć inne wrażenia, ale na razie jestem zmęczona. Patrz, dziura mnie idzie.
Ściągnij sobie ten plecak. Siedzimy tu chwilę. pięć minut.
No, piękny widok. Nie da się ukryć.
Nie ma to jak pierwszym wszystkich.
Się zakręcę. Co?